Sytuacja na rynku kapitałowym jest obecnie nieciekawa. Nie możemy za to obwiniać giełdy. Jak Pana zdaniem powinna być w tej chwili prowadzona polityka polskiego rynku kapitałowego, żeby jednak przyciągnąć inwestorów nie tylko polskich, ale i zagranicznych, oczywiście inwestorów indywidualnych również?
Ja myślę, że zarys polityki jest świetnie opisany w Zielonej Księdze opublikowanej ostatnio przez Komisję Europejską. I tam są w większości przypadków podane działania, które trzeba podjąć, o których Izba już mówiła od paru lat, że w Polsce powinniśmy zrobić to samo. No są to działania w, w kierunku jakby polepszania struktury finansowania przedsiębiorstw, obniżenia kosztów finansowania, w tym celu, żeby gospodarka była bardziej nowoczesna i szybciej się rozwijała. Zielona Księga twierdzi, co jest naturalne, że i tak ciężar finansowania gospodarki spoczywa na, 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 na bankach. Chodzi jednak o to, żeby znacznie zwiększyć rolę rynku kapitałowego, gdyż bowiem rynek kapitałowy w większości przypadków finansuje innowacje, powoduje restrukturyzację branż, finansuje nowe przedsiębiorstwa w zakresie nowy, nowych technolo- technologii. Czyli innymi słowy, rynek kapitałowy nie ma zastąpić roli banków, ma być uzupełnieniem, ale tym uzupełnieniem, który zwiększa produktywność gospodarki. W Zielonej Księdze jest nawet stwierdzenie, że, że w Europie przedsiębiorstwa zależą w dość dużym stopniu w finansowaniu od banków. Rola banków w finansowaniu przedsiębiorstw to jest około siedemdziesiąt procent, podczas gdy w Stanach Zjednoczonych trzydzieści procent. Reszta, te siedemdziesiąt procent to są pozabankowe źródła finansowania. No i dzięki temu prawdopodobnie między innymi gospodarka, produktywność gospodarki amerykańskiej jest większa niż przeciętnie europejskiej. I, i co więcej, ostatnio jak przeczytałem w materiałach Komisji Europejskiej, ta, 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 ta różnica w produktywności się zwiększa na rzecz amerykańskiej. I to samo my w Polsce powinniśmy zrobić w kierunku rozwoju rynku kapitałowego, a więc zwiększyć podaż kapitału, to jest przede wszystkim.
A nie ma Pan wrażenia, że ta Zielona Księga będzie kolejnym dokumentem politycznym?
Ta Zielona Księga dosyć mocno została umocowana politycznie, szeroko rozpropagowana. Ja widzę w Polsce, co się dzieje, jest dużo, dużo uwagi jej poświęcono. Ja tylko żałuję, że takiej Zielonej Księdzy nie ma dla polskiego rynku kapitałowego. Zielona Księga nie jest e, Nie mówi o, jed-, o, że ma być tylko jeden rynek kapitałowy w Europie. Mówi o ułatwieniach, żeby był swobodny przepływ kapitałów, żeby przedsiębiorstwa miały większy, łatwy dostęp do kapitałów jakby spoza swojego regionu geograficznego, żeby inwestorzy mieli więcej opcji inwestycyjnych. Ale Zielona Księga zachęca wprost rządy e, krajów członkowskich e, do dyskusji e, na temat swoich lokalnych rynków, bowiem lokalne rynki, nawet w ramach Unii Europejskiej, mogą czy powinny odegrać wielką rolę w finansowaniu lokalnych biznesów. Jednym z celów Unii rynków kapitałowych to jest polepszenie finansowania przedsiębiorstw na wczesnym etapie rozwoju, na średnich, o średniej wielkości. No, Polska w istocie rzeczy składa się z takich przedsiębiorstw i nie mam dokładnej, nie znam dokładnie statystyk polskich, ale w Europie tak zwane małe i średnie przedsiębiorstwa stanowią, zatrudniają ponad siedemdziesiąt procent osób w całej populacji, a i odpowiadają za około sześćdziesiąt procent dochodu narodowego. W Polsce prawdopodobnie ten wskaźnik jest nie mniejszy, a nawet większy, więc szczególnie jest ważne w Polsce podjęcie działań, które z jednej strony mobilizują oszczędności krajowe do konwersji w kapitał, z drugiej stra-, strony wspierają, promują pozyskiwanie kapitału na rynku kapitałowym przedsiębiorstwa, przez przedsiębiorstwa i po trzecie to są działania, które mają na celu no, poprawę wieru-, wizerunku rynku i zaufania do rynku.